5! Wiem. Kiciulek. No, tu jest ta pani, co ma 5 kotków. Mówię, że ma ładnego kotka, mówi nie jednego. O, zobaczcie. Kochani, kto chce takiego do adopcji? Przecież to nie jest zwykły buras. To jest jakiś rasowy, jakiś popielaty, zobaczcie. Albo co najmniej mieszaniec. Ale ładny. A tu jest drugi. A gdzie jeszcze 3 są? Kiciulek. Kicia. Kicia, kicia, kicia. Jaki biały nosek ma. No ciepło jest. To się wylegują. A gdzie następne? O, miski mają. Powykładane. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. A jest! Jest jeszcze jeden. O. Kici, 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 kici. O, i następny, czwarty. Nie, to chyba matka. To matka idzie. No, ja wysłałem filmik do pani Moniki. A nie, to nie jest matka. Czy nie byłaby zainteresowana adopcją tych kotków? Ale coś napisała o sterylizacji, zdaje się, matki. O, jaki ładny. Podobny do klakierka. No to mamy 4. To brakuje jeszcze jednego. Kiciule. Jeszcze jednego brakuje.
No. No dobra. Mój bzyk. Kicia. Niunia. Kiciulka. Kicia. Tyś mamuśka jesteś? Czy nie mamuśka? Co? Co ty jesteś? Wygląda, że to chyba mamuśka, bo ma sutki. No i już gruba. Już boki ma. Czyżby znowu była kotna? To wygląda na matkę. Pokaż, Kicia, masz sutki? Masz sutki? No. Chyba miałaś, jak leżałaś na boku. O. No. To matka jest. O, zobaczcie. Nie. Ma sutki czy nie ma? Nie, nie widać, choroba. Kiciulka, pokaż. Ma sutki, o. Ma, widać, że ssane. Ma. Czyli matka, a miała 5. To by wynikało, że jeszcze 2. Czyli ją nie powinienem zaliczać do kociaków małych. No. No to tutaj są, kochani.